Zapraszam na kolejny sezon szkoleń stacjonarnych Akademia Kontraktów Budowlanych. Ruszam w kraj z jednodniowym szkoleniem, w czasie którego omawiamy aspekty umowy o roboty budowlane, najważniejsze z perspektywy placu budowy. Na trasie szkoleniowej znajdą się Łódź dwudziestego września, Kraków dwudziestego czwartego października. Są też trzy miasta, przy których nie mam jeszcze wyklarowanej konkretnej daty. Na przełomie września i października zawitam w Toruniu. W październiku będę we Wrocławiu, a w listopadzie odwiedzę Kielce. Agendę, cennik i rejestrację na szkolenia znajdziesz na stronie prawnik na budowie kropka com ukośnik akademia. Raz jeszcze prawnik na budowie kropka com ukośnik akademia. Do zobaczenia w Twoim mieście. Czego najbardziej nie lubisz w umowach dotyczących inwestycji?
W umowach dotyczących inwestycji, najpierw może się wytłumaczę, tak, jakby dlaczego czegoś nie lubię. E, dlatego, że wszyscy jesteśmy tylko ludźmi i wszyscy mamy ograniczony czas jakby możliwości skupienia nad danym tematem. I z tego względu niezbytnio przepadam nad takimi bardzo długimi kontraktami na roboty budowlane typu sześćdziesiąt stron, czterdzieści stron. No bo to już pracę trzeba dzielić, żeby ta praca była efektywna, żeby się zauważyło wszystko, co się chce zauważyć w tej treści. I też mam wrażenie, że nie zawsze jest potrzeba aż tak bardzo szerokiego rozbudowania klauzul umownych. To jest jedna rzecz. Inną rzeczą jest to, że umowy często są skrajnie i chyba nie będę się bała używać takiego sformułowania, że są skrajnie jednostronne i też mm, w tygodniu opiniujemy wiele umów, tak? Pewnie kilkanaście. I mam wrażenie, że w większości tych umów, a jako że w dziewięćdziesięciu procentach działamy z ramienia wykonawcy generalnego czy podwykonawcy, no to jakby stykamy się z tą samą zasadą problemów. I, no i się to po prostu powtarza. Skoro mamy umowę dwustronnie zobowiązującą, jedna i druga strona zobowiązuje się do pewnych czynności, to też jest tak, że podwykonawca, żeby utrzymać siebie, swoje przedsiębiorstwo, pracowników, opłacić leasingi, tak, kredyty i wszelkie inne zobowiązania wysokie, dzisiaj nie ma co się oszukiwać, to musi mieć, nie ma wyjścia, musi swoją pracę zaplanować. Musi wiedzieć, że z tej budowy zejdzie tego dnia i może od tego dnia już podpisać kolejny kontrakt, który to kolejny kontrakt pozwoli mu dalej zarobkować i utrzymywać z miesiąca na miesiąc te swoje wysokie koszty. Tak? I dlatego wydaje mi się to takie, chyba też mogę użyć takiego słowa, niesprawiedliwe, że ten generalny wykonawca może, kolokwialnie powiem, trzymać tego podwykonawcę na tej, tego podwykonawcę na tej budowie ile tylko zechce, jak tylko zechce. I ten podwykonawca generalnie przez ten cały czas ma związane ręce i nie może wtedy zrobić nic, bo ma tutaj swoje zobowiązania. W tej umowie ma wysokie kary umowne, w tej umowie ma ym, prawo, tak, tego generalnego wykonawcy do odstąpienia, jeżeli dojdzie do choćby minimalnego naruszenia właśnie terminu, chociażby wykonawstwa. Czyli ten wykonawca nie może iść sobie zrobić na innej budowie w tym czasie, no bo wtedy może ym, na dwóch budowach dopuścić się nieterminowości. E, Także jakby reasumując i się nie rozwodząc dalej, e, to są postanowienia, których nie lubię w umowach i z którymi staram się, tak, bo nie zawsze jest taka możliwość, ale walczyć, jeżeli takie spotkam.
Chciałem wyklarować, bo powiedziałaś, żeby nie rozwodzić się dalej. My nie rozwodzimy się wcale, nawet nie wystartowaliśmy, także nie idźmy w rozwody dalej. Mamy bardzo podobne, zbieżne oceny. Byłbym wdzięczny, żebyś nie zabierała moich notatek, gdyż są to moje notatki, które przygotowałem sobie na potrzeby nagrania odcinka.
A, przepraszam.
Mamy zbieżne oceny o tyle, że mnie też pierwszą rzeczą, o której pomyślałem, czytając, była ta metodologia zdecydowanie kija, a nie marchewki. Czyli takie myślenie, że ja tworząc umowę, czy moja umowa w ogóle, jeżeli jestem stroną, która zleca roboty budowlane, niech to będzie inwestor względem generalnego wykonawcy, to tak naprawdę jest taka pętla. I im bardziej ta pętla zaciśnięta będzie na szyi mojego kontrahenta, tym jestem w lepszej sytuacji. Czytaj, im bardziej umowa, myślnik pętla jest zaciśnięta, tym lepiej. Więc jak wygląda standard tworzenia jeszcze lepszych umów? Jeszcze bardziej zaciskajmy tę pętlę. Tylko w tym wyścigu takim umyka jedna drobna rzecz, że ciągnąc, ściskając, dociskając ciągle, dochodzimy do sytuacji, w której zjaw stał, tak, przed którą był postawiony pewien młody chłopiec, który stwierdził, że swoją świnkę morską chciałby zabrać na spacer i żeby zapewnić, żeby był to bezpieczny spacerek, to właśnie zrobi jej taką smyczkę domowej roboty ze sznureczka. No a żeby było właśnie bezpiecznie, żeby świnka była bezpieczna, nie uciekała, to trzeba zawiązać mocno. No i był to pierwszy i ostatni spacerek tej świnki. Na zawsze w moim sercu, Dyziu. Więc pozbawianie kogoś tlenu nie jest metodologicznie najlepszą drogą do współpracy. Kiedyś na LinkedIn zrobiłem taką ankietę, która Miała na celu zidentyfikowanie, czy i jakie marchewki właśnie stosowane są w polskich kontraktach. Tak jak mamy polską myśl szkoleniową, to mamy polską myśl kontraktową i zdecydowana większość odpowiedzi to było, że nie widziałem żadnej marchewki, gdzie próg wejścia postawiłem bardzo nisko, bo pytanie w ankiecie dotyczyło tego, czy w przeciągu ostatniego roku bodaj chociaż jeden raz jakiś mechanizm taki marchewkowy widziałeś. Więc tych mechanizmów po prostu nie ma. Bo ze zdziwieniem osoby słuchające odcinka mogą się dowiedzieć chociażby, że pewnie nie przychodziłoby to do myśli, no bo mamy kary umowne za termin, prawdaż? W każdym kontrakcie. A kiedy spotkaliście się Państwo z karą, nie z karą, a z bonusem finansowym, z dopłatą do wynagrodzenia za przedterminowe dowiezienie, skrócenie terminu o X? Ja na przykład nigdy. Ty?
Kilka razy.
Tak?
Mhm.
Gdzie?
Nie mogę powiedzieć.
Ach, myślałem, że może publiczne, to można się pochwalić. Nieźle. No to w każdym razie ja trzymam się swojego. Ja nigdy w życiu nie miałem przed oczami umowy, w której przewidziano, że dajmy na to skrócenie terminu realizacji, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Nie mówię o kryteriach wyboru w przetargu, czyli ten, kto zaoferuje najkrótszy, ten dostaje najwięcej punktów, tylko mówię o sytuacji, gdzie w umowie wprost przewidziano, że słuchajcie, termin zakończenia to jest dwudziestego drugiego sierpnia. Jeżeli przywieziecie to półtora tygodnia z wyprzedzeniem, to dostajecie plus x procent wynagrodzenia jako bonus. Aneta jest w lepszej sytuacji, zdziwiła mnie mocno. Jeżeli chodzi o jakieś mechanizmy takie premiujące, to chyba takim najczęściej spotykanym jest optymalizacja i podział zysków z tego wynikających, czyli jeżeli wykonawca wygrzebie jakieś rozwiązanie, które pozwala zaoszczędzić wydatkom i kosztom realizacji, no to dzieli się inwestor najczęściej z nim siedemdziesiąt do trzydziestu tym zaoszczędzonym budżetem.
Ja jeżeli jeszcze mogę dodać tutaj do tego zaciskania tej pętli na szyi, że też musimy pamiętać o wymiarze takim finansowym i podwykonawca, tak, bo jakby ja ciągle mówię w tym kontekście, podpisując umowę na zakres przykładowo, że wykona dwa tysiące metrów kwadratowych na przykład czegoś, tak, drogi, to policzył stawkę jednostkową za wykonanie tych dwóch tysięcy metrów. I w sytuacji, jeżeli ten generalny wykonawca ma prawo w sposób taki dowolny obciąć i powiedzieć, że zrobisz tylko sto, no to wtedy umówmy się, stawka za wykonanie tych stu metrów jest znacznie wyższa niż za wykonanie tych umówionej tej większej ilości. To jest jedna rzecz i, i nawet jeżeli umowa jakby przewiduje takie jednostronne, tak, zdjęcie pewnego zakresu, to nigdy nie przewiduje modyfikacji czy zwiększenia wynagrodzenia wobec tego, że przyjęcia jakiejkolwiek rentowności z realizacji zmniejszonego zakresu, to jest jedna rzecz. A inna rzecz, również związana z finansami, jest taka, że ten podwykonawca największą rentowność może sobie schować, tak, czy przewidzieć, może to jest lepsze słowo, na przykład przy końcówce realizacji albo przy siedemdziesiątym procencie, a generalny zdecydował się, że po pięćdziesięciu mu zdejmuje ten zakres, tak? I okazuje się, że ten podwykonawca wtedy nie zarobi nic albo jeszcze dołoży do realizacji tej inwestycji. Więc to też z tego punktu widzenia jest no, po pierwsze niebezpieczne, a po drugie nie powinno w ogóle mieć miejsca.
To już kończąc ten wątek, moje subiektywny, taka bolączka, moja tylko moja, to żmudność tej pracy. Bo to, to o czym wspominałaś, to grzebanie po raz kolejny w dwudziestu stronach umowy i czterdziestu stronach O W U, to jest takie naprawdę nie najświeższe zadanie, powiedzmy, i robienie tego, odkrywanie koła na nowo i doszukiwanie się, pilnowanie po raz kolejny, czy nie zostało coś tam wbite, gdzieś tam tylnymi drzwiami wprowadzone.
Ukryte. Mhm.
Czy może inaczej, tylne drzwi to, to za mocne słowo, bo to wszystko jest czarno na białym, ale pilnować tego trzeba. To z mojej perspektywy osobistej jako prawnika, który robi to na co dzień, to jest żmudna praca.
Mhm. Kolejne pytanie. Jak prawidłowo w umowie ochronić się przed ryzykiem błędów projektowych, jeśli inwestor wymaga zapoznania się z projektem i zgłoszenia błędów, a odkryjemy je dopiero przy realizacji?
Okej, to tu już troszkę sam początek pytania nastawia mnie na wąski kontekst, bo pyta ktoś o to, jak w umowie może się zabezpieczyć, z czego wynika, że wpływ na umowę ma. To raczej nie będzie na przykład kontekst zamówień publicznych, bo tam w teorii w wyjaśnieniach specyfikacji można robić takie grzeczne negocjacje, ale w praktyce ten obszar akurat nie wydaje mi się, żeby warto było angażować papier, bo skończy się na zamawiający nie wyraża zgody, czy zostaje jak w S I W S. W, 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 przepraszam, nie, nie T P Z P. Ale jeżeli już myśleć o tym, co zrobić w umowie, to zacząć od tego, żeby przeczytać, przeczytać, cóż w tej umowie jest napisane. Gdyż ja szczerze mówiąc, nie nawet negocjując właśnie umowy, wprowadzając modyfikacje, nie proponuję usuwania tych klauzul o zbadaniu dokumentacji i tak dalej, i tak dalej, czyli takim całościowym wykreśleniu, bo wykonawcy mogą myśleć, ja przecież jestem realizatorem, nie projektantem, więc to nie mój, nie mój ból głowy.
Tego nie proponuję z bardzo prostego względu, nikt się na to nie godzi. Także strata czasu i tlenu i tak nie przejdzie, ale sam fakt zamieszczenia takich klauzul nie jest jednoznaczny z tym, że wszelkie bóle projektowe są bólami wykonawcy. Jeżeli już pojawia się taka klauzula, to jako domyślnym takim ustawieniu możesz myśleć o niej, jeżeli idziesz w klasyczną inwestycję buduj, jako weryfikacji ze standardem wykonawcy robót budowlanych, nie projektanta. Co to znaczy? To jest weryfikacja, która obejmuje takie wielbłądy budowlane. Ok, przejrzę, zobaczę, czy jest kompletne, a jeżeli chodzi o jakieś błędy, to wyłapać mam, ale jak sądy to określają, błędy ogólnych rozwiązań konstrukcyjnych powszechnie stosowanych w budownictwie. Takie wielbłądy, że w szkole, w jakimś tam technikum budowlanym to nawet człowiek, który czerwonego paska nie ma, tylko jakoś tam jest uprzejmie przepychany z klasy do klasy, powinien się zorientować, że coś jest nie w porządku. Więc same takie klauzule to jest uwaga zarówno do wykonawców, jak i inwestorów. Drogi wykonawco, to, że masz umowę z taką klauzulą, nie oznacza, że z automatu każdy błąd później dokumentacji, który się pojawi, jest twoim błędem. I drogi inwestorze, nie, to, że miałeś tak wpisane, to absolutnie nie znaczy, że ty zepchnąłeś sobie problem z barków i będziesz mógł zrzucać odpowiedzialność na wykonawcę. Bo chociażby jest długi szereg orzeczeń, rosnący szczęśliwie w moim odczuciu z roku na rok, które w kontekstach inwestycji właśnie publicznych, bo one najwdzięczniej i chyba najszerzej generują takie spory. Ciekawa byłaby statystyka, gdyby ktoś sporządził kiedyś, ile jest procesów z inwestycji publicznych, a ile jest z rynku prywatnego. W każdym razie sądy wskazują, że w ogóle niedopuszczalna jest taka żonglerka ryzykiem dokumentacji. Jeżeli chodzi o opis przedmiotu zamówienia, to to jest obszar obowiązków zamawiającego i on nie może go przerzucać w ramiona wykonawcy. K I O też w swoich wyrokach wskazywała, że nawet te klauzule o zbadaniu dokumentacji nie oznaczają wnikliwego, dokładnego, merytorycznego sprawdzenia wszystkiego. Także tutaj standard samego ujęcia takiej klauzuli może być bardzo różny, bo na przykład jeżeli zobaczysz, ktoś tam usiądzie, rozmawiajmy o rynku prywatnym, powiedzmy, bo tam jest mniej tych zastrzeżeń pod kątem tego, jakie są ograniczenia, czy co można wyczytać z artykułu dziewięćdziesiątego dziewiątego P Z P. No to jeżeli ktoś mi pisze, że wprost, że przyjmuje na siebie, dokonałem weryfikacji merytorycznej z uwzględnieniem wiedzy projektowej i przyjmuje na siebie ryzyko niestwierdzenia pewnych nieprawidłowości, No to argumentów jako prawnik tak, no wysoki sądzie, no tak nie fajnie by było, jakby tak wykonawcę aż tak karać. To wiele ponadto, szczerze mówiąc, nie mam. Także zacząłbym właśnie od przeczytania, co, pod czym konkretnie się podpisuję. I jeżeli już chciałbym zmieniać, to znowu nie wierzę w skuteczność wykreślania. Nie sądzę, żeby ktokolwiek się na to zgodził. Tą rzeczą, którą z największym powodzeniem gdzieś udaje nam się wpychać, to jest taki podkreślający dopisek. Jeżeli jest to właśnie, że wykonawca oświadcza, że zbadał czy zapoznał się z zachowaniem standardu wykonawcy robót budowlanych. Żeby podkreślić właśnie dobitnie, że to, co ja sprawdziłem, to sprawdziłem ja budowlaniec, a nie ja konstruktor, ja architekt, ja ktokolwiek inny, kto zarabia na życie sprzedażą projektów. I w takim przypadku no, jakiś tam racjonalizacja tego poziomu ryzyka jest. Z ciekawostek to chyba najdalej idące, takie najbardziej bezpieczne rozwiązanie, które kiedyś udało mnie się w, wpisać w umowie, to w umowie podwykonawczej pisanie wprost, jaki, jaka tolerancja błędu przedmiaru spoczywa na podwykonawcy. Czyli wprost, ponieważ podwykonawca mówił, że ja jestem gościem od prostych robót i nie jestem projektantem, mogę wejść i mogę przyjąć na siebie ryzyko, że przedmiary są niedoszacowane tam o x procent. pięć, dziesięć, jakikolwiek inny, nie pamiętam na, na czym tam stanęło konkretnie. Niemniej rozwiązanie było takie, chociaż mówię to bardziej anegdotycznie, bo nie spodziewałbym się absolutnie, że jest to coś, co powszechnie stosować można i wejdzie do użycia.
Dlaczego nie pracujecie przy kontraktach na budowy domów jednorodzinnych? Czy gdyby wartość takiego kontraktu była wysoka, na przykład kilka milionów, to podjęlibyście się?
Ja bardzo otwarcie komunikuję regularnie, bo i regularnie pytania o to dostaję, że budownictwo takie domów jednorodzinnych to nie my. Mam bardzo jasno wyklarowane, co chcę sprzedawać, czy co chcę, żebyśmy sprzedawali w kancelarii i komu chcę, żebyśmy to sprzedawali. I to nie jest, to nie wpisuje się w te moje wyklarowanie. I żebyśmy się też dobrze zrozumieli. Aneta czy ja, jako radcy prawni, nie możemy sobie od tak odmawiać pomocy prawnej. Z ważnych powodów możemy to zrobić. To są zasady, które wiążą się z wykonywaniem naszego zawodu. I w ostatecznym rozrachunku ja bym tej pomocy nie odmówił. Gdyby ktoś był na tyle zdecydowany na nas, że absolutnie ze wszystkich sił chce, żebyśmy to my pracowali przy jego temacie, przy temacie budowy jego domu, to mogłoby do tego dojść. Z tym, że Ja również otwarcie komunikuję i w tym widzę, jakby mów, wykonujemy zawód zaufania publicznego. Dla mnie w największym uproszczeniu oznacza to, że ludzi traktować powinniśmy bardzo przyzwoicie i te przyzwoite traktowanie ludzi odbieram jako otwarte stawianie im pewnych kwestii. I otwarcie stawiam chociażby to, że my jako kancelaria, to nie jest tak, w ogóle w, w, w pracy prawnika nie jest tak, że skala danego projektu będzie rzutowała na wynagrodzenie. Bo poniżej ze swoich stawek, które stosujemy przy dużych inwestycjach, z samego faktu, że to jest coś mniejszego, nie oznacza, że będziemy stosować inne. Co więcej, tak naprawdę czysto biznesowo, z perspektywy mojej jako osoby prowadzącej kancelarię, to wręcz jest szereg okoliczności, które wskazują, że ta stawka powinna być wyższa niż przy standardzie, gdyż to jest praca niestandardowa. I tutaj możesz pomyśleć o każdej firmie. Czy robisz strony internetowe, czy prowadzisz salon fryzjerski, no to jeżeli jesteś barberem i nagle okazuje się, że masz ostrzyc kobietę, no to niby to jest strzyżenie i to jest strzyżenie, ale to troszkę jakby inna gra niż to, co robisz. Albo jeżeli projektujesz strony internetowe, a ktoś nagle cię pyta o aplikację, o stworzenie, no to okej, to teoretycznie programista tutaj, tam, coś tam się da zrobić, ale znowu to nie jest jeden do jednego to same. I otwarcie stawiam ludziom, że jeżeli właśnie czytam problem i widzę, bo to jest najczęstsza sytuacja, bo moje doświadczenia są takie, że jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o te budownictwo jednorodzinne, to tam tematy V A T są królujące. O ile na przykład te, te komercyjne projekty, zamówienia publiczne, które robimy, to są roboty dodatkowe, to są kary umowne, to są jakieś odstąpienia.
Odstąpienia?
O tyle teraz, tak jak myślę, to absolutnie nie ma jakby tak dużego u nas portfolio tematów dotyczących V A T, a to, co się zgłaszają ludzie z, z budownictwem jednorodzinnym, to najczęściej właśnie jest tam nieprawidłowe to, pękająca elewacja, tutaj stolarka, coś.
To są inne roszczenia po prostu, tak.
To są, to są innego rodzaju rzeczy i mogę rzucić tutaj tą samą rekomendację, którą rzucam w takim osobom, że jestem przekonany i ze spokojnym sumieniem stwierdzam, że lepszym rozwiązaniem jest nawiązanie współpracy, jeżeli macie Państwo w swoim mieście kancelarię adwokacką czy radcowską, z nią właśnie. I nawet rekomenduję, żeby poszukać takiej jednoosobowej, gdyż jeżeli chodzi o kompetencje, to dla takiego rozwiązania sporu rękojmianego chociażby one jak najbardziej, jestem spokojny, się tam znajdą u radcy prawnego czy u adwokata.
A budżet będzie rozsądniejszy niż ten, który liczymy my za swoje usługi. No i jest też cała inna specyfika pracy przy takich sporach, bo zdarzało nam się jak najbardziej pracować przy, przy tych sporach. Ja na przykład na, na początku kariery, kiedy zaczynałem, no to nie wybrzydza się wtedy, jakby nie selekcjonuje się zleceń, tylko temat, który jest zgłoszony, jest super tematem, bo jakiś się pojawił. I te spory, moja obserwacja jest taka, mają ze sobą ogromny bagaż emocjonalny. Co też jest zrozumiałe, no bo ten projekt pod tytułem Budujemy swój dom to jest jedna z najważniejszych rzeczy, którą człowiek może zrobić w życiu. Dla siebie i swojej rodziny tworzysz to jedno wasze miejsce na świecie. Jest to też potężne obciążenie finansowe na wieloletni, liczony w dekadach najczęściej kredyt hipoteczny, więc wszystko to jak najbardziej uzasadnia taką podbudowę emocjonalną, ale znowu otwarcie mówiąc o mojej stronie, ja na przykład pracuję w pracy, czyli to nie angażuję się emocjonalnie, nie prowadzę wojen, wykonując swoją pracę. Rozwiązuję problemy, które zostały mi powierzone. Także jeżeli przychodzi do mnie inwestor niezadowolony z wykonawcy, to będziemy rozmawiać czy o tych obciążeniach karą umowną, czy o zmianie wykonawcy, czy o odstąpieniu, czy cokolwiek innym, ale nie wejdę w buty człowieka, który jest wykonaw- temu wykonawcy wrogiem. To nie jestem ja. Z perspektywy takiego klienta będącego osobą, która buduje swój dom, no to on ma pracę, czy ona ma pracę i chociażby kwestie spotkań i telefonów to są kwestie po godzinach pracy czy weekendowo, których nie praktykuję, bo znowu praca jest moją pracą i dostępny jestem w godzinach pracy. Także wszystkie te okoliczności sprawiają, że intencjonalnie nie pracujemy w tym budownictwie. Zresztą, żeby nie, może dla pełniejszego obrazu w mieszkaniówce w ogóle nie pracujemy, bo to jest dla mnie też troszkę inna sfera budownictwa. Deweloperka ma inny charakter niż to, co robimy my. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro małpa kancelaria mroz kropka p l albo zadzwonić na pięć siedem siedem sześć sześć pięć zero siedem siedem. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na Budowie.